Cześć, dzisiaj gramy w 99 nocy w lesie. <clears throat> Właśnie będę sobie sam grał. Może się uda. No i nie wiem, po prostu będzie trzeba <coughs> zrobić. Od razu zaczynamy od zdobycia łapki królika. Może będzie wilk, to zrobię sobie jedzenie też. O, jest już ten. Od razu lecimy wydobyć węgiel. O, węgiel tam jest. Drzewo i widać węgiel. Tam króliki już latają. Świetny spawn nawet. To wziąć ten węgiel. Bęk. Zeżrę od razu tą marchewkę. I rozpalimy. O, idealnie, bo tu jeszcze jest mapa. Jest węgielek. Wentylator tam widać, więc dobrze. Spoko jest. Wędki są. Tu mam śrubkę. To do upgrade'u potrzeba. Monety. I tak. Trzeba przejść tak, żeby obok tego wilka się zbieramy. Hop. Okej, wentylator jest już. WCP wzięty. Teraz zobaczymy, co jest na wieży. Latarki. Już moja klasa zakłada, że ja już mam latarkę. Co jest jeszcze? Bardzo dużo tych beczek. Z tym. O, wezmę trochę sobie do ognia. Pierwsze dziecko. Widać gdzie? Z monet, blacha. Szkoda. Blachy bardzo dużo jest.
Nawet dobrze, jak na dzień pierwszy. No trzeba jakoś zrobić. Mamy włócznię, dobrze. Dobrze, że mamy włócznię. Nie wiem, chyba sobie przyjdę tu jeszcze, wezmę sobie tą blachę i lecę do ogniska, bo noc się zbliża, a nie chcę zginąć w pierwszą noc. Splantujemy sobie już radyjko. Mega dużo tego. I trzeba iść po drewno. Się zaraz wypali. Świetnie. Gdzie to? Gdzie on jest? Wszystko prawie jest wypalone. Jesteś, jesteś. Dobra. Ten się już przestraszył. Już uciekł. Nie możemy pozwolić, żeby się to ognisko podpaliło. Więc musimy zaopatrywać to w paliwo. Nawet jako dzień pierwszy to jest fajne nawet, bo po prostu można szybko atakować. Nie atakujemy i trzeba by zainwestować w moserę, bo więc jakiś lód nie jest nawet, nie jest dobry, bo okej. Czy będzie dzisiaj handlarz? Jest handlarz, dobra. Proszę, daj króliczą łapkę. Świetnie, moser. No dobra. Tego wilka. Mamy. Od razu dobra torba i idziemy za tym królikiem, bo mnie zaraz wkurzy. Idealnie. Królicza łapka. Już biegnę do ciebie.
Mało już baterii. Dobra, siekiera. Jeszcze. Dobra torba. Też skóra wilka alfa. Trzeba pojeść sej. Lecimy zdobywać więcej przedmiotów. Tam jest biom taki fajny nawet. Może mi się uda coś odkryć. O, węgiel. Przyda się. Blacha przyda się. Kolejny wentylator. Też się mega mocno przyda. Węgiel kolejny. Wentylator, węgiel, z monet. Ej, piłka, nie uciekaj. Dobra, wezmę sobie i... Zostawię temu dzieciakowi piłkę i niech się bawi. Seed pack, dobra, ale teraz mi się nie przyda. O, chcesz dostać dobrą siekierą? No! I teraz tylko muszę. O! Węgiel. To jeszcze tego nie odkrywałem. Dobra. Jak się noc zbliża, dobra, to szybko otworzymy i zlutujemy to i sprawdzić. Węgiel. Trzeba pozbierać do upalenia rzeczy. No to lecimy do ogniska.
Wiem, trochę przestałem mówić, ale musiałem się skupić na chwilę. Dobra, no to będziemy rąbać drewno, bo do upgrade'u trzeba tyle. No i zaczynamy albo z dzielników. Będziemy chyba dzielniki budować, bo nam to się najbardziej teraz opłaca. Jak przejdą ci psychopaci przez ogrodzenie. A więc nawet spoko.
Co robisz?
Cześć Tola. No właśnie gram. Dziadek poszedł na zakupy.
A w co?
A w 99 nocy w lesie. Jak chcesz, to możesz sobie wziąć telefon.
Wiem, bo 8:08. Czy tam potem?
Będę musiał mieć w trąbiel drzewa.
8:07 70.
Dobra, jest. Stwórz przedmiot, pierwsza mapa. Rzemiosło, mapa.
A czemu nagrywasz?
No bo chcę. Już zaraz będę. O, tutaj jest moja mapa. Postawiona już.
Siku mi się chce.
No okej, to idź. Za mało. Muszę więcej tego. Nie gadaj. Awionetka już tu wylądowała. Przepraszam, moja siostra. Po prostu dziadek poszedł na zakupy i na chwilę, a babcia na nas na spacer. No i po prostu ona się obudziła już. Po prostu przyszła do nas. No to dalej speedrunujemy. Widać, że tu awionetka wylądowała na ziemi. No i to jest ta część właśnie teorii. 99 nocy w lesie. To jest taka katastrofa była.
No, będziemy jeszcze zbierać. Pójdziemy po dziecko. I kolejna awionetka? Co jest? Trzy awionetki. Przepraszam, dwie awionetki. Co jest? Dwie awionetki jeszcze. Otwieraj. To jest dwie awionetki w jednym miejscu? Blisko? Co jest? Rewolwer kolejny. Opona. Noc się zbliża. Dobra, wracać trzeba już, bo się noc zbliża. Będzie trzeba jeszcze sprawdzić, bo węgiel tu jest, dobra, to trzeba iść po węgiel. Bo zaraz sowa też się powinna wybudzić. Gdzieś właśnie teraz sowa zawsze się wybudza. Się o tej, właśnie w tej nocy. No, właśnie sowa się wybudziła. Gdzieś głęboko w lesie. Wiem, idę po ciebie, dziecko. Idę, idę. Wiem, gdzie jesteś, więc spoko. Jestem głodny? W trąbie marchewek. Marchewka. Marchewka, marchewka. Ile metalu? Czy jeszcze tu mam koncert metalurgiczny. Tyle metalu mam. Daję ci pizdu metalu, a nie będę tego wykorzystywać. Cóż, przedmiot. Ile bym musiał półek? Ile bym półek miał? Do awansu tyle. I wtedy bym miał garnek cook, tak? Chyba będę upgrade'ować do tego, tylko musiałby być no teraz 5, a ja muszę miał jeszcze 10. Dobra. Przeszła noc i lecimy pozbierać, bo czuję, że chyba ten garnek cook będzie ten nasz. No pierwszy trzeba jedzenie. A jedzenie pozbierać. O. Oho, coś złego się zbliża dzisiaj do ogniska. No, to wiesz co, skończymy już palisady i nikt nie podejdzie.
Dobra, zbieramy drewno, no i będzie szło na palisady. Marchewkę trzeba zjeść. Ale dobrze, że YouTube mi nie zbanował mojego konta, bo gdyby było konto, to... Oj, nie wiem, czy czasem bym nie przestał już w ogóle się pojawiać w internecie. Po prostu tak już byłem zły na support YouTube'a, że hej, wylałem już wszystkie. Na wszystkie strony poszło moje skarżenie się na support YouTube'a. Moser upieczemy sobie i zjemy. Nie. Nie. A to jeszcze jest śrubka. 17 drewna, czyli bym mógł już... Czyli stricte już bym mógł, tylko... Chyba ścianę z dzienników zainwestujemy, ale nie wiem. Może ten... Lecę jeszcze zbierać to drewno, bo warto, a... Jednak dużo jest drewna w okolicy. Sobie no... Odeprzemy ten atak, ale spoko nawet będzie. Kolega wczoraj... O, jedzie Stonka chyba. Na manewry w Spytkowicach, albo nie. Wraca, wraca. O, wczoraj manewrowała. Bo jedzie, bo chyba zawieźli ją do Krakowa nocą. A potem wrócił. Jest takie dziwne drzewo. Tak dawno już nie odkrywałem. Teraz eksperymentuję. Będziesz dzisiaj musiał wrócić do swojego ognia. Wiem, bo mu przyjdą ci patologiczni miejscowi i będą chcieli mnie zabić. Tamtego jeszcze domku nie. O, spieprzać. O, pominąć, wiem. Wiem, że tajemnicza grupa zbliża się do mojego ogniska. Przecież nie jestem głupi. Dorzucić tego drewno do ognia. O nie. Zresztą dorzucę, żeby po prostu już było.
O, siemaj! Bum, bum. Chcesz zostać koszykówką? Masz koszykówkę. Kurwa. Nie. Nie, nie, nie. Tak się nie będziemy robić. Tak nie robimy. Hej. Hej, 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 hej. Hej, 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 spokojnie. Chłopaki, spokojnie. Wiem, że jesteście fanami Wisły Kraków, ale spokojnie. Spokojniej. Spokoj. Spokojnie. Spokojnie. Nie. Dobra. Spieprzać. No, więc jakby nie udało się, ale... Dobra. No i tak to pójdzie do stracenia.